Cześć i czołem, drodzy widzowie. Co jakiś czas powraca pytanie, która armia miała najlepsze wyposażenie w pierwszej czy drugiej wojnie światowej? Cały XX wiek to czas zawrotnego rozwoju sztuki wojennej i związanych z nią narzędzi. Lecz w całym XX wieku, w roli swoistego króla szpeju, widzę wyposażenie indywidualne żołnierza tylko jednego kraju – USA. I to o ich systemie oporządzenia będę dziś opowiadał. Serdecznie zapraszam. Na początku XX wieku większość armii świata wciąż uważała, że kolorowe skórzane oporządzenie z metalowymi ozdobami, wypolerowanymi tak, by świeciły się jak psu, wiadomo co, to oznaka statusu i siły. Pierwsi wyłamali się Brytyjczycy po tym, jak dostali wciry od Burów i stworzyli Webbing P1908, wykonany z bawełnianych pasów, toreb i ładownic, mocowanych ze sobą przy użyciu tasiemek przetykanych przez klamerki. Trochę jednak moim zdaniem przesadzili z prostotą i oszczędnością i największym problemem, z jakim się spotkałem przy tym sprzęcie, było to, że jak się go pospina i obciąży, to w trakcie użytkowania potrafi samoistnie się rozpiąć. Równie merytorycznie do problemu podeszli Amerykanie. Przeprowadzili badania i stwierdzili, że żołnierz piechoty może nosić najwyżej 25 kg sprzętu. Musi ten sprzęt być tani w produkcji, prosty w użytkowaniu, ale jednocześnie dawać maksimum wygody i praktyczności żołnierzowi. Z połączonych wysiłków firmy Mills i sztabu piechoty armii amerykańskiej narodziło się oporządzenie M1910. Wszystko było wykonane z bawełnianego prezentu i parcianych pasów. System miał szeroką możliwość regulacji jak na tamte czasy, by jak najlepiej dopasować go do sylwetki żołnierza. Wszelkie sprzączki, zapięcia i knopiki były czernione, by nie świeciły się w słońcu. Zamiast guzików umieszczono metalowe napy, takie jak na tej torbie od maski przeciwgazowej z 1918 roku. I pomimo ponad 100 lat na karku, te napy dalej działają idealnie. Inne metalowe haczyki i zapięcia typowe dla konkretnych elementów wyposażenia także były bardzo dobrze przemyślane i solidnie wykonane. Pas główny występował w dwóch podstawowych wersjach. W modelu piechoty, a podobny miała też jazda i operatorzy karabinów maszynowych typu BAR, miał dwie ładownice na magazynki czy też łódki nabojowe do karabinu Springfield, a później Garanda i innych pochodnych. A na krawędziach tego pasa były okute metalowe dziurki od góry i od dołu, do których od góry przypinało się szelki plecaka bądź szelki oporządzeniowe, a od dołu dodatkowe ładownice i inne wyposażenie. Manierkę z kubkiem na wodę, zestaw pierwszej pomocy, łopatkę czy też bagnet. Pas dla oficerów i innych żołnierzy, którzy nie używali długiego karabinu, był gładki i ładownicę wedle potrzeb dopinano bezpośrednio na niego.
Do góry pasa dopinano plecak zwany haversackiem, który był bardzo zmyślną konstrukcją. Miał w pełni regulowane zintegrowane szelki, dużo szlufek do przypinania i stabilizowania ekwipunku, uchwyt na łopatkę piechoty, którą noszono na plecach, tutaj niestety mi jej brakuje w zestawie, czy też dodatkowy boczny zaczep na bagnet. Na klapie zamocowano odpinaną kieszeń na menażkę. To bardzo interesująca konstrukcja, która jednak miała swoje wady i żołnierze preferowali klasyczne plecaki wzorowane na wyposażeniu turystów górskich. Ale takowe dostali dopiero w czasie II wojny światowej. Od góry sprzęt do pasa zapinano na metalowe haczyki. Wynalazek był na tyle dobry, że używano go w ulepszonej formie jeszcze w oporządzeniu Alice do początku XXI wieku, a więc ponad 100 lat od wdrożenia. Od dołu zaś ładownicę przypinano przy użyciu metalowych prętów ukształtowanych w taki sposób, że można było gołymi rękoma zapiąć ładownicę do pasa dosłownie w chwilę, ale nie było szans, by ta ładownica samoistnie się odpięła czy przesunęła. Dawało to też pewną ograniczoną możliwość dopasowania rozmieszczenia sprzętu wedle swoich potrzeb, a nie regulaminu. Oporządzenie to szybko zaczęto rozbudowywać. W czasie I wojny światowej zmodernizowano wyposażenie i zaczęto tworzyć nowe modele, takie jak wspomniany wcześniej pas dla celowniczego bara czy kamizelkę na granaty, bardzo podobną do współczesnych chest rigów. Część tego wyposażenia, razem ze znacznymi ilościami mundurów, trafiła w latach 1918-1920 do Polski i była używana w trakcie walk z bolszewikami. I osobiście dziwi mnie, że nasi przodkowie wybrali dla odrodzonego Wojska Polskiego jako system oporządzenia skórzane austro-węgierskie pasy, szelki i ładownice z pruskimi elementami, mając pod ręką znacznie nowocześniejsze i znacznie tańsze w produkcji wyposażenie amerykańskie. Na następne 20 lat w samej Ameryce nastąpiła stagnacja. Dopiero druga wojna światowa sprawiła, że amerykańskie fabryki zaczęły milionami wypluwać nowe pasy, szelki i ładownice. Ulepszono wzory, dodano nowe torby, nowe ładownice, akcesoria, a od końca 1943 roku zmieniono kolor wyposażenia z piaskowego na oliwkowo-zielony. Wtedy też pojawiły się nowoczesne plecaki M1944. Już w czasie obu wojen światowych ten system wyposażenia był wygodny, tani i pozwalał żołnierzowi skupić się na walce z wrogiem, a nie własnym sprzętem. Jego wadą było to, że jak napy się zepsuły, to nie dało się ich naprawić w polu. Ameryka była w stanie tyle tego naprodukować, by żołnierz od razu dostał nowy element wyposażenia, a stary, uszkodzony albo odesłać do naprawy, albo jeśli był zbyt mocno pokiereszowany, po prostu wyrzucić. Po wojnie w Korei, gdy na służbę wszedł nowy karabin M14, powstało też nowe oporządzenie M1956 LCE.
Zakładaną masę wyposażenia zmniejszono o 4,5 kg. Zamiast naniziać ładownicę na pas, pojawiły się metalowe klipsy, dzięki którym można było dopiąć ładownicę na pas pomiędzy dwoma już przypiętymi. Wyposażenie było tak zaprojektowane, że elementy między starym a nowym systemem były wymienne. Dopiero później, gdy zmniejszyli odstęp między dziurkami na pasie, to wyeliminowało możliwość podpinania starszych ładownic, tych na wygięty drut, do nowszych pasów. Ale do pewnego momentu można było bez dodatkowych kosztów i problemu zużyć stare oporządzenie bez jakiegokolwiek uszczerbku dla jakości służby czy szkolenia. W kolejnych latach zmieniały się zapięcia, metale kolorowe ustąpiły miejsca malowanej na czarno stali, a po doświadczeniach walk w wietnamskiej mokrej, dusznej dżungli powstało oporządzenie M1967 MLCE, w którym bawełnę zastąpił bardziej odporny na gnicie nylon. Ponadto pojawiły się plastikowe klamry i inne dodatki mające zastąpić korodujące stalowe elementy i zmniejszyć masę całego systemu. Ostatnią modyfikacją pomysłu sprzed I wojny światowej był system Alice. Pracowali nad nim 7 lat, a do użytku wszedł w 1973 roku. Znów zmniejszono masę, wprowadzono lepsze materiały, więcej wyposażenia specjalistycznego i pojawił się wzór kamuflażowy na ładownicach. Ten sprzęt zastąpił od 2004 roku system MOLLE, kończąc po prawie 100 latach historię poprzedniego systemu oporządzenia, stworzonego przez firmę Mills i Sztab Główny Piechoty. I przez te wszystkie lata amerykańskie oporządzenie zyskało status kultowego w świecie militariów. Szczególnie u nas, w latach 90. posiadanie tego szpeju, odróżniającego się na tle postkomunistycznej szarzyzny pachnącej workami na kartofle, było marzeniem wielu pasjonatów. Pasoszelki Alice, które tu pokazałem, miks oryginalnego kontraktowego wyposażenia i produkowanych na całym świecie podróbek, należał do członka Związku Strzeleckiego. Dziękuję mu serdecznie za to, że sprezentował mi ten komplet. Poleżał kilka lat, zanim zrobiłem film, do którego pasował. A dawno temu, w początkach zabawy w strzelcu, też nosiłem amerykańskie wyposażenie. Najpierw miałem to w kolorze oliwkowym z 1945 roku, kupione gdzieś na giełdzie staroci, a później dopiero nowsze pasoszelki Alice. Dlatego zarówno z punktu widzenia historyka, jak i użytkownika twierdzę, że przez cały wiek XX Amerykanie mieli najlepsze oporządzenie dla swoich żołnierzy. Oporządzenie, które było efektem ewolucji bardzo dobrze przemyślanego systemu. My zaś używaliśmy szelek dusicielek aż do momentu, gdy przeskoczyliśmy od razu w system MOLLE.
W filmie zaprezentowałem oryginalny, świetnie zachowany zestaw składający się z pasa z ładownicą i z manierką, ładownicą na bandaż, torbą na maskę przeciwgazową oraz plecakiem. Całość przedmiotów została wyprodukowana w latach 1917-18. Zakupiłem je w antykwariacie pana Suski, polski kolekcjoner. Link zostawiam w opisie. I ciekawostka, odstąpił mi ten zestaw w bardzo dobrej cenie, bym mógł nagrać ten film i wystawić go na sprzedaż. Wyceniam go na 8 stówek, a zysk pójdzie na zakup fantów do Muzeum 25 Pułku Piechoty Armii Krajowej, które właśnie współtworzę w Piotrkowie Trybunalskim. Jak jeszcze nie słyszeliście o tej inicjatywie, to sprawdźcie film, do którego link też zostawiam w opisie. A jeśli chcecie ode mnie odkupić to amerykańskie zabytkowe wyposażenie, używane m.in. w czasie wojny polsko-bolszewickiej, to zapraszam do kontaktu na e-mail bądź facebookowym fanpage'u. A, i jeszcze coś, jak się nie zgadzacie ze mną, uważacie, że w XX wieku był jakiś inny, równie niesamowity, a może nawet lepszy system, zachęcam do dyskusji w komentarzach. Cześć!